Hej czołem, w końcu się udało i miło mi poinformować Was o tym, że skończyłem właśnie swój projekt, czyli e-booka pod tytułem Jak przygotować się na wojnę. Taki poradnik dla rodziny, przewodnik cywilny, przewodnik rodzinny, plan dla rodziny, zapasy, łączność, ewakuacja. No i dzisiaj pokrótce przedstawię Wam, co w nim się znajduje i przedstawię Wam również ofertę na zakup. Przedstawię Wam również gwarancję, jaką daję na ten produkt. No i zanim go udostępniłem, postanowiłem wysłać między innymi do kilku znajomych, do, wysłałem do Andy'ego Choińskiego, którego niektórzy z Was pewnie znają, a jak nie znacie, to polecam zasubskrybować jego kanał i Andy'ego też e, jak najbardziej pozdrawiam i, e, no i pozdrawiam i pozdrawiam, tak? No i dziękuję za to, że podsunął mi pomysł, jak zrecenzować ten produkt, prawda? Andy mówi, dobra, zaraz to sprawdzę, czym się różni twój poradnik od poradnika rządowego. No i Andy wrzucił to w Gruka, no i A I wywnioskowały pewne wnioski i odesłał mi werdykt Gruka. No to ja postanowiłem wrzucić temat w chat G P T i porównać poradnik rządowy, poradnik bezpieczeństwa, tak to się chyba nazywa, tak, poradnik bezpieczeństwa wykonany przez rząd Donalda Tuska, no i swój poradnik nieznanego jakiegoś tam porucznika, byle kogo z YouTube'a. I, no i przedstawię Wam właśnie no, niezależne A I, jak o tym mówią, jak oceniają i powiem Wam, że no, wyniki są e, ciekawe. Ale może na początek dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał. No i zapraszam oczywiście do zakupu, zwłaszcza że jest gwarancja, ale zanim przejdziemy do, do gwarancji na temat tego produktu, no to powiemy sobie mniej więcej, co on zawiera, co zawiera ten poradnik w formie e-booka. Przede wszystkim tutaj nie skupiałem się na aspektach militarnych, na aspektach broni i otrzymania pozwolenia na broń, bo ci, co mają pozwolenie na broń, wiedzą, jak jej używać, wiedzą, jak przechowywać, wiedzą, do czego może służyć. Ja tutaj nie skupiałem się na tym, że bierzesz sobie flintę przez plecy, idziesz sobie do lasu i będziesz tutaj uprawiał jakiś wielki survival i yy, pozyskiwał zwierzynę, żeby przeżyć. Tylko bardziej na aspekcie takim rodzinnym się skupiłem, takim legalnym aspekcie, bez broni, nie militarny aspekt, tylko bardziej właśnie dla Dla przeciętnego człowieka. No i sami ocenicie, ewentualnie ci, co, którzy zakupią, to sami ocenią. Także tutaj realnie jak działać w przypadku blackoutu, jak działać w przypadku kryzysu, jak działać na wypadek konfliktu zbrojnego, mobilizacji, wojny, awarii wody, braku łączności i tak dalej, i tak dalej. Poradnik zawiera, zawiera checklisty do odhac-, do odhaczenia, krótkie mini ćwiczenia, co zrobić dzisiaj, co zrobić w przyszłym tygodniu, co zrobić w przeciągu miesiąca. Czyli uwaga, na spokojnie, nie wszystko naraz, nie na tym to polega. Lepiej zrobić powoli jedną rzecz, niż nastawiać sobie zadań, dziesięć zadań, się podpalić, a teraz będę przygotowany, w ciągu tygodnia wszystko zrobię. Nie, spokojnie. trzydzieści lat byłeś nieprzygotowany, to jak dwa, czy trzy, czy cztery, czy jeszcze rok będziesz nieprzygotowany, nic się nie stanie. Bo cały plan przygotowania możesz rozłożyć sobie na rok, powolutku. Wdrożyć najpierw elementy, które w tej chwili jesteś w stanie wykonać, a później małymi kroczkami, kroczek po kroczku wdrażać inne rzeczy. I na tym to, na tym to polega. Chciałem, żeby to było wykonywane bezstresowo. Żeby, no nie, o Jezu, nie mam tego, tu muszę kupić, wyłożyć nagle gigantyczne pieniądze, plecak ucieczkowy, to, agregaty, piździaty, cholera wie co jeszcze, nie? E, także w środku przede wszystkim plan rodzinny, pięciowarstwowy, począwszy od tego, żeby zostać w domu, kiedy się ewakuować, jak się ewakuować pieszo, jak przy pomocy e, pojazdu, jak przy pomocy e, komunikacji miejskiej, tak? No i ewentualnie w razie zerwania kontaktu z rodziną, jak się połączyć, jak przekazywać sygnały, jak przygotować zapasy na siedemdziesiąt dwie godziny, na siedem dni, na trzydzieści dni, bezpieczeństwo informacyjne, czyli jak się nie dać wkręcić w dezinformację, a głównym ośrodkiem dezinformacji według mnie, możecie się nie zgadzać, jest oczywiście nasz kochany rząd i nasze kochane media. Dlatego no, z tą dezinformacją y, bywa różnie, trzeba nawet na takie teoretycznie można by powiedzieć media rządowe i media publiczne, no trzeba uważać, bo oni czasami też zamiast przekazywać informacje rzetelnie, to sieją propagandę. E, oczywiście nie zabrakło informacji na temat apteczki, przygotowania się, ukompletowania tej apteczki, kompletne minimum organizacyjne, jak to powinno wyglądać, jak się schronić w, w mieszkaniu, gdzie znaleźć bezpieczne miejsce, gdzie się ewakuować. Dodatko, dodatkowo aneksy do druku, czyli checklisty na siedemdziesiąt dwie godziny, co zrobić, na siedem dni, na trzydzieści dni, plany, karty in case of emergency, czyli w razie e, zagrożenia, wypadku, szablony Planu ewakuacji, tabelę rotacji, dzienniki przeglądów. Dla kogo jest ten poradnik? Dla każdego, kto chce zrobić sobie przede wszystkim porządek w głowie, w szafce, w domu, poukładać, przygotować się dla rodzin z dziećmi, dla singli, dla seniorów, dla mieszkających w bloku, dla mieszkających w domu. Więc taki wszech, wszechstronny. Więc efekt po lekturze powinien być taki, że nie to, że będę kiedyś tam przygotowany, tylko że mam konkretny plan, w jaki sposób to wdrażać, małymi kroczkami, powoli i w ten sposób oczywiście osiągnąć sukces przy, przy pomocy gotowych szablonów, które są zamieszczone w tym poradniku. I uwaga! Stwierdziłem, że nie będziecie kupować kota w worku, więc daję gwarancję, że jeżeli kupicie ten poradnik, otworzycie, zobaczycie, co ten Powałka znowu za bzdury wymyślił. Nie podoba mi się to. Zrobił mnie w jajo, więc uwaga, nikogo nie będę robił w jajo, bo jeżeli wam się ten poradnik nie spodoba, a e, koszt to czterdzieści dziewięć złotych, to możecie napisać do mnie: Powałka, ty chamie jeden, zbolały, co ty żeś wymyślił? Dajesz mi takie coś, nie chcę tego, absolutnie, oddawaj hajsiwo. Jak to się mówi elokwentnie w języku japońskim. Hajsiwo. Czyli pieniądze na, na język polski, tak? I nie ma problemu. Ja zrobię przelew, zwrot gotówki, nie podoba się, dziękuję, nic nie ryzykujecie tak naprawdę. Ale uwaga, jest haczyk, więc jeżeli chcecie zwrot gotówki, to ja też potrzebuję feedback. W którym miejscu jestem idiotą? W którym miejscu popełniłem błąd? Co wam się nie podoba? Bo może rzeczywiście stwierdzicie, że to są rzeczy, o których wiedziałem, nic mnie nie nauczyłeś. Nic nowego, więc po co ja zapłaciłem pieniądze? No też tak może być. Biorę to na klatę, więc będę chciał, żebyście przed tym, jak zrobię wam zwrot ewentualny, żebyście dali feedback, odpowiedzieli na trzy pytania. Dlaczego poradnik jest, nie spełnił twoich oczekiwań? Czy zastosowałeś się do, do procedur, które, czy wdrożyłeś to, co jest w tym poradniku, czego w tym poradniku brakuje, dlaczego i o co chodzi, tak? Krótko. Więc tak to, yy, tak to będzie wyglądać, ale no, sami, yy, sami ocenicie ci, co kupią, tak jak powiedziałem, nic nie ryzykujecie. Nie podoba się, zwrot, dziękuję, do widzenia, pal gumę, panie Powałka. I tyle. Czyli kasa dostaniecie, a poradnik i tak dostajecie w, w tym, w formacie elektronicznej, w formacie P D F, więc nie jesteście w stanie mi go zwrócić, bo nawet jak zwrócicie, no to co, skasujecie delete? Co wam, przyjdę do domu i sprawdzę, pokaż, czy skasowałeś na pewno.
Nie zrobię tego. Ale, ale gwarancję daję. Wydaje mi się, że zasady uczciwe. Przejdźmy sobie do, do recenzji, jaką wydały A I, czyli sztuczne inteligencje. Recenzja poradnika według Gruka. Andy Choiński mi w tym pomógł. On wrzucił w Gruka, wyrzucił i Gruk ocenił w ten sposób. Uwaga. Ja to sobie powiększę, bo człowiek już na emeryturze to ślepy, nie widzi. Przeanalizowałem oba dokumenty na podstawie ich struktury, treści, szczegółowości, praktyczności i przydatności w kontekście przygotowań do wojny. Oba poradniki są w języku polskim. Jakże zaskakujące. No, sztuczna inteligencja musiała stwierdzić, że oba poradniki są w języku polskim, bo taki zwykły człowiek mógłby tego nie zauważyć. No ale dobra, nie dopierdzielajmy się do A I-ów. Oba poradniki są w języku polskim, skierowane do cywilów i skupiają się na bezpieczeństwie w sytuacjach kryzysowych. Jednak różnią się podejściem, zakresem i głębokością. Poradnik A. Jak przygotować się na wojnę? Przewodnik cywilny, autor porucznik Piotr Powałka, sześćdziesiąt osiem stron. Struktura i treść. Książka jest podzielona na dwanaście rozdziałów, rozdziałów z aneksami. Obejmuje zrozumienie ryzyka, bezpieczeństwo informacyjne, plan rodzinny, pięć warstw, od zostań w domu do ewakuacji. Zaopatrzenie na siedemdziesiąt dwie godziny, siedem dni, siedem dni, trzydzieści dni z rotacją zapasów, apteczkę i pierwszą pomoc, szczegółowe procedury jak R K O, krwotok, wstrząs, mieszkanie i schronienie, wybór pomieszczeń, uszczelnianie, przepraszam, wybór pomieszczeń, uszczelnianie, czujniki dymu, tlenku węgla, mobilność, plecak ucieczkowy dla różnych grup, czyli dla dorosłych, dla dzieci, dla seniorów. Gotowość auta, trasy alternatywne, pracę i finanse, czyli mini taki plan ciągłości działania dla domu i jednoosobowej działalności gospodarczej dla firmy. Społeczność, scenariusze ćwiczeń, na przykład blackout sześćdziesiąt minut, ewakuacja piesza, mity i podsumowanie z rotacją zapasów. Szczegółowość, bardzo praktyczna. Każdy rozdział kończy się checklistą, błędami do uniknięcia i mini ćwiczeniami zajmującymi dwadzieścia do czterdziestu minut. Podkreśla rotację zapasów, ćwiczenia nawyków, bezpieczeństwo bez improwizacji. Przykłady. Szczegółowe listy plecaka ucieczkowego dla dorosłych, dzieci, seniorów, zwierząt. Tak. Lista plecaka ucieczkowego dla zwierząt zrobiłem. No to nie znaczy, że zwierzę będzie miało, nosiło na plecach swój plecak ucieczkowy. Pomyślałem o zwierzętach, bo sam mam trzy i pół tygrysa, czyli trzy normalne tygrysy typu posokowiec bawarski i jednego takiego małego tygrysa, czyli taką maskotkę domową, takie małe, białe, nazywa się to Maltańczyk. Dlatego mówię trzy i pół.
Procedury pierwszej pomocy z krokami, plany ewakuacji z punktami zbiórki. Praktyczność, skupiony na budowaniu gotowości krok po kroku, bez paniki. Zachęca do ćwiczeń, które symulują realne życie, na przykład dzień bez telefonu, legalny i cywilny, unika taktyk wojskowych. Mocne strony, specyficznie na wojnę, ewakuacja, schronienie, długie przerwy w dostawach. Rodzinny fokus, motywacja do działania, ćwiczenia budują nawyki. Słabe strony, nieoficjalny, autor to e, oficer rezerwy. Ja nie wiem, czy to jest e, słaba strona, że to jest nieoficjalny poradnik, bo z drugiej strony mamy oficjalny poradnik rządowy, a co, nieoficjalny ma być gorszy? Dlaczego? Znając kompetencje naszych ministrów i posłów, no to ten oficjalny, niektórzy są sceptycznie do tego nastawieni. No ale dobra, pomińmy na razie kwestię poradnika rządowego. I słaba strona to jest mniej, mniej nastawiony na specyficzne zagrożenia jak C B R N, czyli chemiczne, biologiczne, radiacyjne, nuklearne. No rzeczywiście może warto rozwinąć ten poradnik o kwestię C B R N. Ale to jest prawda, nie ująłem tego. Poradnik B, czyli poradnik rządowy, poradnik bezpieczeństwa. Wersja rządowa, pięćdziesiąt cztery strony. Struktura i treść. Podzielony na wstęp, przygotowanie osobiste dla zwierząt otoczenia. Reagowanie, sygnały alarmowe, ewakuacja, bezpieczeństwo w tłumie, schronienia, pożar, powódź, blackout, atak z powietrza, C B R N, terroryzm, cyberzagrożenia, pierwsza pomoc, higienę i plan kryzysowy. Kończy dekalogiem bezpieczeństwa. Szczegółowość. Zwięzły, z listami kontrolnymi i ikonami. Obejmuje telefony alarmowe, plecak ewakuacyjny, podstawowa lista, instrukcje na konkretne zagrożenia, na przykład atak z powietrza, idź do schronienia, padnij na ziemię, C B R N, uszczelnij, zdejmij skażone ubranie. Pierwsza pomoc z krokami, resuscytacja krążeniowo-oddechowa, krwotok, higiena w kryzysie, praktyczność, oficjalne, proste rady na reakcję, na przykład ewakuacja, zamknij okna, weź plecak, nie blokuj dróg. Zachęca do kursów, aplikacji jak, e, aplikacji jak Alarm sto dwanaście. Szeroki zakres od naturalnych katastrof po wojenne. Mocne stro-, strony, autorytet rządowy Rzeczpospolitej Polskiej. Według mnie rząd nie ma autorytetu. No ale A I twierdzą, że ma. Dobra, nie spierajmy się. Bezpłatny, dostępny w wersjach specjalnych, braillem, braillem, inne języki. Pokrywa C B R N, terroryzm, yy, cyberzagrożenia. Krótki, łatwy do odczytu. Słabe strony, mniej, mniej na mniej, mniej na długoterminowej preparacji. Na przykład brak szczegółowych planów trzydziestodniowych, rotacji, zapasów, ćwiczeń, nawyków. Bardziej na reakcji niż budowaniu gotowości. Bardziej skupiony na reakcji niż budowaniu gotowości. Który jest lepszy i dlaczego? Lepszy jest poradnik A, jak przygotować się na wojnę, porucznika Powałki. Dziękujemy, panie A I-u, panie Gruku. Dlaczego? Specyfik- specyfikacja dla wojny jest dedykowany przygotowaniom do konfliktu zbrojnego, ewakuacja schronienia, zapasy na dłuższy okres, plan rodzinny z warstwami. Podkreśla budowanie odporności cywilnej bez paniki, z fokusem na rodzinę i codzienne życie. <clears throat> Głębokość i praktyka. Więcej narzędzi do działania, mini ćwiczenia, checklisty na każdy rozdział, błędy do uniknięcia, rotacje zapasów. To pomaga wdrożyć rady w życie, nie tylko przeczytać na przykład symulację blackoutu czy ewakuacji budują nawyki. Kompleksowość, szczegółowe listy, go-bag, czyli plecak ewakuacyjny dla różnych grup, procedury pierwszej pomocy z krokami, co czyni go bardziej użytecznym dla laików. Pokrywa aspekty jak zdrowie psychiczne, finanse w kryzysie, społeczność, brak w poradniku rządowym. Motywację, zachęca do stopniowego budowania od siedemdziesięciu dwóch godzin do trzydziestu dni, co realistyczne i mniej przytłaczające. Poradnik B jest dobry jako uzupełnienie, oficjalny, zwięzły na natychmiastowe reakcje, na przykład C B R N, atak powietrzny, ale mniej szczegółowy i bardziej ogólny, włącza powodzie, pożary. Jeśli szukasz szybkiego przeglądu, B wystarczy, czyli rządowy wystarczy na szybki przegląd, ale na pełne przygotowanie do wojny poradnik mój jest lepszy. Polecam czytać oba, bo się uzupełniają. A I mówi, że oba warto przeczytać. Ja przypominam, że ten rządowy zrecenzowałem i opinia wasza była bardzo podobna. Dziękuję. Czas na czat G P T, w jaki sposób porównał te poradniki. Dwa. E, porównał tak. Po pierwsze ze względu na cel i zakres, czyli rządowy poradnik bezpieczeństwa jest szeroki tematycznie. Ewakuacja, schronienia, pożar, powódź, blackout, atak z powietrza, C B R N, tłum, panika, terroryzm, cyber, pierwsza pomoc, higiena, plan na kryzys. Rządowy ma charakter instrukcji masowej i mocno opiera się o rób to i to, słuchaj służb, korzystaj z oficjalnych źródeł. Zawiera między innymi sygnały alarmowe i numery. Mój poradnik jest mniej encyklopedyczny, bardziej operacyjny. Prowadzi czytelnika do gotowego działania i buduje system gotowości krok po kroku. Wstęp i struktura rozdziałów są ustawione pod wdrażanie, czyli mini ćwiczenia, błędy, checklisty. Ma mocno dopra- dopracowane, jak to, jak to wdrożyć w domu. Plan rodzinny pięciowarstwowy z wyzwalaczami, rolami, pierwszymi pięcioma minutami.
Druga kwestia, praktyczność wdrożenia. I tu jest, ChatGPT mówi, że to jest największa różnica, jeżeli chodzi o praktyczność wdrożenia. Jeżeli chodzi o poradnik rządowy. Daje wskazówki, ale często na poziomie, co należy zrobić. Bez rozpisania systemu gotowości, bez utrzymania, bez rozpisania systemu utrzymania gotowości i rytmu ćwiczeń. Plus rządowego poradnika według czatu G P T, G P T jest taki. Ma proste, krótkie listy i dekalog bezpieczeństwa, dobre jako start i przypominajka. Mój poradnik według czatu G P T, jeżeli chodzi o praktyczność wdrożeniową, wygrywa użytkowo. Masz ćwiczenia i scenariusze, na przykład blackout sześćdziesiąt minut, woda wyłączona przez sześć godzin, łączności nie ma przez na przykład trzy godziny, z celem, procedurą i kryteriami sukcesu. Masz aneksy do druku i narzędzia utrzymywania systemu. Dziennik przeglądów, przegląd ćwicz- po ćwiczeniach, rotacje. Dochodzi element, którego rządowy poradnik praktycznie nie rozwija, czyli mini B C P, Business Continuity Planning, chyba tak to się czyta. Planowanie ciągłości, czyli planowanie ciągłości działania yy, dla osoby prywatnej i jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli ciągłość pracy, finansów i dostępu do yy, komputera czy tam informacji. Yy, Kolejna sprawa to jest treści krytyczne i oficjalność. Poradnik rządowy według czatu G P T ma mocny atut, którymi są. Ma rzeczy, które powinny być państwowe i jednolite. Sygnały alarmowe, kierunkowe, instrukcje na wypadek ataku z powietrza i C B R N. Wskazania, gdzie szukać schronień. <clears throat> Kanały instytucjonalne. No, gdzie szukać schronień? Niektórzy mają do najbliższych schronień po trzydzieści kilometrów, ale to tak na marginesie. Bo rząd stwierdził, że powiemy wam, gdzie są schronienia, ale no, będziecie musieli się zastanowić, czy, czy jest sens do nich dojechać. Bo tak, tak mało jest tych schronień, a jak już dojedziecie do schronu, który rząd gdzieś tam stwierdził, że o, tam jest schron, to będziecie stali w kolejce, bo schron załóżmy jest na pięćdziesiąt osób, a chętnych jest pięćset osób. No, to takie inteligentne dosyć. Kolejny atut rządowego poradnika według czatu G P T daje też bardzo użyteczne, twarde elementy, numery i sposoby wzywania pomocy. Moje mocne atuty według czatu G P T, jeżeli chodzi o treści krytyczne, bardzo konsekwent, konsekwentnie trzymasz legalność i bezpieczeństwo, bez broni, taktyk, bez ryzykownych improwizacji i przekładasz to na praktyczne procedury domowe. Cyber i komunikacja kryzysowa są opisane po ludzku, z gotowymi szablonami i checklistą.
Czwarty punkt, y, ocena punktowa. Chat G P T ocenia punktowo w skali od jeden do dziesięciu dla przeciętnej rodziny, która chce wdrożyć przygotowanie. We-, praktyczność i wdrożenie. Mój poradnik dziewięć punktów, rządowy sześć punktów. Kompletność tematów i szerokość. Mój poradnik siedem punktów, rządowy dziewięć. Wygrywa. Utrzymanie gotowości, system rotacja przeglądy. Mój poradnik dziewięć na dziesięć, rządowy pięć na dziesięć. Oficjalność procedur i sygnałów. Mój poradnik sześć punktów na dziesięć, rządowy, no musi być oficjalny, czyli, ale dychy nie dostał, dostał dziewięć na dziesięć. Czyli punktacja sumaryczna, mój trzydzieści jeden punktów, rządowy dwadzieścia dziewięć. Werdykt według czatu G P T. Jeśli pytasz, który poradnik jest lepszy jako narzędzie dla cywila do realnego wdrożenia gotowości w domu, lepszy jest Twój poradnik, bo ma system, ma ćwiczenia, ma checklisty i druki, uczy utrzymywania gotowości, a nie tylko co warto zrobić. Jeśli pytasz, który poradnik jest lepszy jako oficjalna baza informacji o sygnałach alarmowych, C B R N i ogólnych zasadach reagowania, lepszy jest rządowy, bo daje państwowy standard i doniesienia do, i odniesienia do instytucji. Najmądrzejsza rekomendacja praktyczna według A I-ów. Rządowy jako minimum plus oficjalne procedury, mój jako system wdrażania i treningu, czyli coś, co realnie sprawi, że to nie zostanie tylko broszurą w szufladzie. I generalnie taki był zamysł. Także moje podsumowanie, na pewno nieobiektywne, bo wiadomo, nie mogę być obiektywny w kwestii mojego poradnika. Można powiedzieć, że te poradniki się uzupełniają. Mimo że miałem kilka zastrzeżeń do poradnika rządowego, to jeżeli to warto go gdzieś tam przejrzeć, przeczytać, przyswoić wiadomości, a w praktycznym wdrożeniu pomoże mój poradnik. Także zachęcam, link do zakupu w opisie pod filmem. Na koniec dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, zasubskrybujcie kanał, udostępnijcie materiał, a jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to oprócz nowego poradnika macie inne opcje w opisie pod filmem, a wszystkim wspierającym, oglądającym i nie przewijającym reklam serdecznie dziękuję. Na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki. Cześć i czołem.